Halo, halo, dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od pory, w której to oglądacie. Dzisiaj czas na kolejną e, historię. Joyce Hawkes e, napisała książkę Od duszy aż po komórkę, duchowa droga do uleczenia i Joyce przeżyła własne doświadczenie bliskie śmierci. Mam nadzieję, że historia przypadnie wam do gustu i że wyciągniecie z niej coś dla siebie. Zaczynamy. Sprzątałam dom i podczas porządków wypadł z obramowania wraz z dębową ramą witraż i uderzył mnie prosto w głowę. Pamiętam, że przez chwilę widziałam, jak leci w moim kierunku, a potem pamiętam, z jaką siłą mnie uderzył i wbił mnie w ziemię. Najpierw czułam ogromny ból, a po chwili ból ten zniknął i doświadczyłam oddzielenia od własnego ciała. Teraz trochę o mnie. Już wtedy miałam doktorat z biofizyki i badań mikroskopowych. Byłam całkowicie pochłonięta nauką, badaniem ultrastruktury komórek i patologii w organizmach wystawionych na działanie substancji zanieczyszczających. Nie byłam wierząca, nie wierzyłam w życie po śmierci, Boga czy jakieś religie. Nigdy wcześniej nie słyszałem też o doświadczeniach bliskich śmierci i nie interesowałam się tym nawet. Wtedy nazwałabym to wszystko wymysłem. Kiedy śmigałam przez tunel, nawet nie myślałam o tym wszystkim. Zbliżałam się do światła, które przyciągało mnie do siebie. Nie myślałam o niczym, nie bałam się, a to wszystko działo się tak szybko. Pamiętam, jak w końcu zaczęłam zwalniać. Niewłasnowolnie. Znalazłam się u wejścia do tego oświetlonego miejsca. Zdumiona byłam, kiedy ujrzałam tam moją mamę i babcię, witające mnie tak wielką miłością. Porozumiewały się ze mną w jakiś sposób, nie za pomocą mowy, jakby w myślach. Zdumiona byłam też, bo były w sile wieku, szczęśliwe i pełne miłości, a także uznania dla mnie. Tak szczerze, dałabym jeszcze raz walnąć się w głowę, jeśli ktoś zapewniłby mnie, że one są żywe. Co za dar! Znalazłam się w miejscu wypełnionym światłem. Faliste wzgórza, trawa, kwiaty, niebieskie niebo, a wszystko w tak żywych kolorach.
Właśnie ta intensywność, jasność, czystość i blask były zdumiewające. Kolory były tak wyraźne i emanowały z każdej części tego krajobrazu. Trawa aż świeciła zielenią. Było to tak piękne, naprawdę cudowne. Nagle znalazłam się w obecności świetlistej istoty. Nie widziałam jej twarzy, ale mogłam się z nią komunikować. Jednak nie za pomocą słów, czy też obrazów, ale jakby na skutek połączenia w jedną całość. Często doświadczam podobnego połączenia poprzez medytację, ale nie potrafię wyjaśnić tego precyzyjnie. Słowami się po prostu nie da. Nie da się również porównać tego do żadnego innego przeżycia. Emocje są zawsze silniejsze niż zwykle. Czuję taką radość, że aż skaczę z wdzięczności. Czuję spokój, respekt i mam uczucie przynależności. Nie miałam podczas mojego doświadczenia przeglądu specyficznych sytuacji z mojego życia, ale czułam wszystko na swój temat i znałam całe swoje życie. Byłam zrozumiana, a nie osądzona. Byłam bardzo kochana. Wydawało się, że byłam tam przez wieki. Bez jakiejkolwiek dyskusji czy ostrzeżenia znalazłam się nagle z powrotem w swoim ciele, zamroczona z obolałą głową. Na niej warstwa zaschniętej krwi. Lekarz spytał mnie, czy straciłam przytomność, a ja odpowiedziałam, że nie, ale głupia byłam. Wróciłam tak do łóżka i podparłam się poduszkami, bo zbyt mocno bolało mnie, kiedy kładłam się na brzuchu. To był piątkowy wieczór. W poniedziałek, kiedy wróciłam do pracy, do laboratorium, kolega spojrzał na mnie i szybko odprowadził do lekarza. Już długo nie byłam w Seattle, poza ginekologiem. Nie miałam nawet lekarza rodzinnego. Po tomografii komputerowej i badaniach neurologicznych zostałam wysłana do łóżka na kilka tygodni, by odpocząć od pracy. Krwiak w moim mózgu był na tyle mały, że nie wymagał operacji. Rana na czaszce była już zamknięta. Jak to ujął lekarz, założylibyśmy szwy, gdyby przyszła pani wcześniej. To był pierwszy raz w moim życiu, kiedy byłam sama ze sobą, niepochłonięta jakimiś zewnętrznymi zajęciami. Obrazy i uczucia z mojego doświadczenia bliskiego śmierci wracały do mnie. Kiedy doszłam do siebie i stanęłam na nogi, weszłam do księgarni Elliott Bay. Tam pierwsza książka Raymonda Moody'ego, Życie po życiu, sama wskoczyła mi w ręce. Przeczytałam większość tej książki, może nawet całą, stojąc tam osłupiała. Autor opisywał przypadek po przypadku takiego przeżycia, wszystkie podobne do mojego. Nie mogłam przejść do porządku dziennego nad tym, co stało się mi.
Te wszystkie obrazy, które widziałam. Wtedy właśnie wyruszyłam na podbój świadomości i poszerzałam swoje widzenie rzeczywistości. Wszystko to trwa aż do dziś. Po latach medytacji, nauk, spotkań z nauczycielami i ludźmi o podobnych przeżyciach miałam wizję, w której powołano mnie do leczenia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku porzuciłam swoje laboratorium, którym zajęła się moja asystentka. Rozpoczęłam życie, w którym udzielam porad, studiuję spirytualne tradycje w kulturach szamańskich i zgłębiam tajniki duchowego leczenia. Obecnie cały czas udzielam prywatnych sesji, uczę, robię seminaria, wydałam moją pierwszą książkę, aby informacje, które mi przekazano, służyły wszystkim. To była krótka i mam wrażenie niezbyt szczegółowa historia od Joyce. Polecam zgłębić temat, bo być może gdzieś Joyce opisuje bardziej to swoje doświadczenie. Ja chciałbym tę historię po prostu odnotować, bo wiem, że ona również gdzieś w sferze internetu się pojawiała i warto, warto ją również na kanale Obecność zaprezentować. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.